Cześć, witam serdecznie w dwieście pierwszym odcinku mojej serii. E, I zacznę ten odcinek w ten sposób. O ile zespół Polanie był pierwszą polską supergrupą złożoną z najstarszych stażem muzyków zespołu Czerwono i Niebiesko-Czarni, tak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku powstała druga tak zwana efemeryda, gdzie z kolei grała większość zespołu Czerwono-Czarni oraz Ryszard Gromek, perkusista znany chociażby ze współpracy z zespołem Test. E, niestety z tej grupy to była naprawdę zrzutka różnych muzyków, bo pojawił się również tam Ryszard Poznakowski, grający na co dzień wówczas w Trubadurach. I ta efemeryda muzyczna wydała płytę. Po tej płycie e, słuch tak naprawdę o tej grupie zaginął. Bohaterem tego odcinka jest zespół Wiatraki i ich debiutancki i jedyny album wydany w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Moi drodzy, w Wiatrakach oprócz e, pani Tarnowskiej, której imię mi nic nie mówi, występowali Ryszard Gromek na perkusji, Henryk Fabian i Katarzyna Sobczyk, czyli słynne małżeństwo z zespołu Czerwono-Czarni, Ryszard Poznakowski z Trubadurów. No kolejna muzyczna efemeryda, ale zostawiła po sobie naprawdę przeciekawy longplay. Moim zdaniem e, dwa największe przeboje z tej płyty to e, Beskidzkie e, Świątki i, i e, utwór e, Nocą. Przeciekawa, fajna ballada. Okładka Gatefold, wydanie z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. To również kawał polskiego dobrego big beatu. Aczkolwiek e, znalazło się i tutaj miejsce również na granie troszeczkę bardziej progresywne. E, tej płyty była również wersja mm, stereofoniczna, natomiast ja mam akurat mono, ktoś ją popisał, e, prawdopodobnie znaczył albo liczył e, płyty ze swojej kolekcji. Na dole mamy podpis właściciela i numer płyty z kolekcji. Niepotrzebnie ktoś zniszczył tak naprawdę ten label, popisując go różnymi rzeczami, no ale ludzie mają różne pomysły. Numer katalogowy tej płyty X L sześćset zero sześćset dwadzieścia trzy. Wiatraki to dzisiaj już kompletnie zapomniana grupa, ale polecam wrócić sobie do tej płyty i ją po prostu posłuchać.